Nastąpiła diametralna zmiana. Rynek gastronomiczny na stacjach paliw, ten, który był piętnaście czy więcej lat temu, to był zupełnie inny. To był rynek, który oferował kawę z ekspresu, instant, automatycznego ekspresu. To była oferta bardzo ubogich przekąsek. Dzisiaj ta diametralna różnica to jest chociażby świeżo mielona, najlepszej jakości kawa, która ewoluowała też, jeżeli chodzi o smaki, o trendy Polaków na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, ale też szeroka gama przekąsek, produktów dla naszych kierowców, które od produktów z długim terminem przydatności, które były lata temu, do świeżych, przyrządzanych, tak jak my mamy dzisiaj na naszych stacjach, codziennie na oczach klientów. Naszą aspiracją zawsze było, aby być najlepszym miejscem dla wszystkich podróżnych, dla kierowców, serwować najlepszej jakości kawę i najlepsze śniadania. I to jest ten segment, o który bardzo dbamy od wielu lat i tu chcemy konkurować z najsilniejszymi na tym rynku, również z McDonald's. Największym błędem kierowcy podczas podróży jest brak przystanków, brak odpoczynku. Wiemy ze statystyk, że oczywiście przyczyny wypadków to jest nadmierna prędkość, wiemy o wymuszeniu pierwszeństwa, wiemy o tych kluczowych elementach, natomiast kolejnym najważniejszym to jest zmęczenie podczas podróży. Często wydaje nam się jako kierowcom, że stracimy czas na postój, na zregenerowanie sił, ale to jest najważniejsza rzecz podczas podróży, to jest bezpieczeństwo. A takie przystanki powinniśmy robić, jeżeli tylko odczuwamy zmęczenie, jeżeli pojawiają się symptomy zmęczenia, twardnienie karku, opadające powieki, powinniśmy zatrzymać się, zregenerować. To jest piętnaście dwadzieścia minut postoju, które bezwzględnie poprawi naszą kondycję. A tą przerwę można wykorzystać idealnie po to, żeby napić się kawy, która pomoże nam, poprawi nam nasze samopoczucie, poprawi krążenie, pobudzi nas, a właściwości między innymi rozszerzanie naczyń krwionośnych oskrzeli powoduje lepsze dotlenienie, automatycznie nasza kondycja, sprawność motoryczna się poprawi. Tworząc brand Wild Bean Cafe, myśleliśmy globalnie, natomiast działamy lokalnie. I to, co jest ważne, aby dostosować się do potrzeb klientów na poszczególnych rynkach. To nie jest tak, że wprowadzamy wszędzie te same produkty, ale interesujemy się tym, jak, jakie są preferencje i czego oczekują klienci w danym kraju. Tak tworzymy też ofertę. W tym przypadku, jeżeli mówimy o rynku polskim, są to świeże, przyrządzane na miejscu kanapki, produkty oparte o lokalne składniki. Jeżeli chodzi o inne rynki, często mogą być to a, przekąski innego typu, e, które odpowiadają na potrzeby, nie wiem, społeczeństwa angielskiego czy społeczeństwa niemieckiego. A, natomiast to, co jest ważne, aby zidentyfikować to, czego oczekują klienci w danym kraju.